W naszej szkole najstarsza klasa liczy około 30 osób.
Są od nas o wiele starsi.
Mamy na myśli klasę nauczycieli, całe grono pedagogiczne naszej szkoły.
Nie ma szkoły bez uczniów, ale też nie ma szkoły bez nauczycieli.
Na święta Bożego Narodzenia oraz na Nowy Rok składamy wszystkim naszym nauczycielom serdeczne życzenia.
Dziękujemy Wam za wszystko, co dla nas robicie.
Życzymy Wam, aby trudna praca z nami nie zgasiła w Was zapału i radości.
Życzymy Wam też, abyśmy przy Was zawsze mogli mieć poczucie bezpieczeństwa, że to właśnie my jesteśmy dla Was najważniejsi.
Przepraszamy za to, że bywamy trudni, nieznośni i robimy wrażenie nienaprawialnych.
Tak naprawdę jesteście nam potrzebni, bo tylko od Was zależy, czy nasze chodzenie do szkoły ma sens.
Życzymy wytrwałości i wiary w nas. Przecież was potrzebujemy.